Całą Polską wstrząsnęła wiadomość o zabójstwie jedenastolatka z Katowic. Sebastiana szukało w niedzielę kilkadziesiąt osób. Ostatecznie poszukiwania zakończyły się w Sosnowcu, gdzie w kartonie pod garażem znaleziono jego ciało. To tutaj w dzielnicy Niwka porzucił zwłoki czterdziestojednoletni optyk z Sosnowca.
Kontaktu takiego nie miałem, tylko tyle, co zaniosłem tam do naprawy okularów, nie? No tak, no to jak tu przychodził robić, to tak, jak się przechodziło, no to tak, to go widziałem, nie? No nikt by nie przypuszczał, że z takiego człowieka będzie potwór.
Na działce, na której budował dom, mieszkańcy widywali go tu dawniej z żoną. Po wytypowaniu samochodu należącego do podejrzewanego, policja dotarła do niego bardzo szybko, jednak nie udało się zapobiec tragedii. Zatrzymany przyznał się do zabicia jedenastolatka. Jeszcze dzisiaj nad ranem przeprowadzono z jego udziałem eksperyment procesowy. Służby pracowały całą noc.
Czyli oględziny tego miejsca, zabezpieczenie śladów, dowodów, ale również przeszukania w tych wszystkich miejscach, w których mężczyzna mógł przebywać i gdzie mógł też przetrzymywać tego chłopca, bo wiemy, że najprawdopodobniej zaraz po uprowadzeniu jednak chłopca jeszcze przetrzymywał i do zabójstwa doszło później. Ale kiedy, to dokładnie będziemy wiedzieć po sekcji zwłok, no i przede wszystkim to, czy to zabójstwo miało też podtekst seksualny.
Po południu zakończyła się sekcja zwłok jedenastolatka. Prokurator jeszcze dzisiaj ma przedstawić mu zarzuty. Na razie prokuratura nie potwierdza, że będzie to zarzut zabójstwa, bo najpierw usłyszeć ma go czterdziestojednolatek.
Jest podejrzewany o popełnienie zbrodni zabójstwa dziecka. Dzisiaj prokurator planuje doprowadzić zatrzymanego mężczyznę do prokuratury okręgowej w Sosnowcu, gdzie z jego udziałem zostaną przeprowadzone czynności procesowe w postaci ogłoszenia mu postanowienia o przedstawieniu zarzutów i przesłuchaniu w charakterze podejrzanego. Bezpośrednio po przesłuchaniu tego mężczyzny prokurator podejmie decyzję w kwestii środków zapobiegawczych.
O tej sprawie rozmawia na ulicach wiele osób, nie tylko w Dąbrówce Małej, gdzie mieszkał chłopiec. Zabicie Sebastiana będzie miało dla nich długofalowy efekt.
Ta sytuacja przez wiele miesięcy będzie u wszystkich rodziców pracowała niestety i owocowała lękiem o własne dzieci. I on jest o tyle nieracjonalny, że takie sytuacje zdarzają, takie zbrodnie zdarzają się bardzo rzadko, ale one niestety będą, ta zbrodnia będzie miała konsekwencje wielomiesięczne i każdy z nas, który ma dzieci, będzie się bał je wypuszczać samodzielnie na place zabaw, na podwórko. I to jest nieracjonalne niestety, ale jesteśmy też ofiarami, wszyscy jako społeczeństwo jesteśmy ofiarami tego człowieka.
Największa to jedenastoletni Sebastian, który został uprowadzony przez nieznajomego zaledwie dwieście metrów od domu. Tyle zabrakło, żeby wrócił z placu zabaw i nie trafił w ręce swojego oprawcy.
We wrześniu ubiegłego roku na terenie dawnej giełdy elektronicznej w Sosnowcu stanęła naczepa. Do dziś nie ustalono jej właściciela, bo gdyby doszło to do skutku, ten byłby zobligowany do jej usunięcia, tak jak było to w przypadku naczepy pozostawionej w dzielnicy Pogoń. A problem jest duży. W porzuconej naczepie znajdują się odpady niebezpieczne.
Ten problem jest problem nas wszystkich Sosnowiczan. No i w tej chwili trwa procedura wyłonienia firmy, która zajmie się utylizacją tych chemikali. Najprawdopodobniej są to pochodne olejów i lakierów. Konkretnego składu w tej chwili nie znamy. Poznamy w momencie, kiedy one trafią do utylizacji.
Wywóz odpadów nie jest tanią sprawą. Według wstępnych szacunków koszt wywozu substancji chemicznych oscyluje w granicach dwustu tysięcy złotych. Jednak pozbyć się ich trzeba, bo w ostatnich dniach pracownicy Miejskiego Zakładu Usług Komunalnych dostrzegli niewielki wyciek z mauzerów.
No, Oczywiście od razu zdziałaliśmy, zostały poinformowane odpowiednie służby i przystąpiliśmy do działań polegających na ujawnieniu miejsca tego wycieku. No i oczywiście Straż Pożarna tutaj przy pomocy również naszych pracowników i sprzętu Ciężkiego Miejskiego Zakładu Usług Komunalnych dokonali oględzin wnętrza tej naczepy, stanu technicznego mauserów, no i stwierdzono niewielki wyciek z jednego z zaworów. Szybko został usunięty, dodatkowo zostały usypane poduszki piaskowe, które docelowo mają stanowić taką barierę zabezpieczającą właśnie przed kolejnymi wyciekami, gdyby one miały wystąpić.
Co ważne, odpady na ten moment nie stanowią istotnego zagrożenia dla zdrowia mieszkańców, jak i środowiska w tym miejscu. Władze Sosnowca deklarują, że chemikalia znikną możliwie najszybciej po wyłonieniu firmy, która zajmie się ich wywozem oraz utylizacją. W zeszłym tygodniu Komisja i Parlament Europejski przegłosowały kwestię Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, co z perspektywy Śląska stanowi bardzo ważny program finansowego wsparcia. Z siedemnastu miliardów euro do Polski trafi trzy i pół, w tym dwa miliardy do śląskich samorządów.
Cieszę się z tych ułatwień dla inwestycji, dla budowy domów, dla zakupu mieszkań. To zawsze jest model napędowy gospodarczy. My w tym roku i w zeszłym roku tak zwane wydatki majątkowe, czyli inwestycje kluczowe, staraliśmy się utrzymać jak na najwyższym poziomie, bo to zawsze napędza biznes, to zawsze tworzy miejsca pracy, to powoduje obieg pieniądza w gospodarce, a więc ułatwienie tego procesu inwestycyjnego jest dla mnie bardzo istotne.
Pandemia COVID dziewiętnaście pokazała, jak niedoinwestowana jest służba zdrowia. Konkretne miliardy dla województwa śląskiego ma zagwarantować zwiększenie nakładów P K B do siedmiu procent. Istotną zmianą jest również ta obniżająca opodatkowanie P I T dla emerytów.
To obejmie, proszę Państwa, proszę zauważyć, jaka to jest skala, sześćdziesiąt pięć procent emerytów obejmie właśnie ta, ta obniżka, więc jakby absolutnie wymagany, wymagane rozwiązanie. Drugim rozwiązaniem dla emerytów będzie możliwość zwolnienia z P I T dla tych, którzy osiągając wiek, wiek emerytalny Będą chcieli nadal pracować i nie pobierać świadczenia. Dla tych osób będzie taka możliwość i będzie tutaj zwolnienie.
Dlatego też zdaniem polityków Prawa i Sprawiedliwości Polski Ład to rozwiązanie służące wszystkim Polakom bez względu na polityczne poglądy.
Ja bym go nie nazwał programem dla Polski, a porozumieniem między społeczeństwem a stroną rządzącą. Proszę popatrzeć. Zmiana w podatku P I T dotyczy ponad osiemnastu milionów Polaków. To nie jest drobny gest.
Zapowiadane zmiany mają również skutkować nowymi miejscami pracy. Według deklaracji polityków partii rządzącej mieszkańcy województwa na pewno to odczują.
Metropolia pracuje nad uruchomieniem nowoczesnego systemu liczenia pasażerów. Dane dotyczące liczby osób korzystających z komunikacji miejskiej pomogą w szybki sposób dostosować rozkłady jazdy. Pomiary dotychczas wykonywane były przez osoby, które punktowo w danym dniu weryfikowały ilość pasażerów na wybranych przystankach.
Metropolia zamierza wdrożyć w przyszłym roku system liczenia pasażerów. Jest to system, który można powiedzieć jest taki online, to znaczy w, danym, w danej godzinie chcemy na przykład wiedzieć, ilu pasażerów jest na danej linii. To jest bardzo dokładny system. Tak szacowana dokładność to jest około dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Jakie dane do nas będą napływały? Możemy uzyskać zarówno dane z całej metropolii, z poszczególnego miasta, a także z poszczególnej linii, czy też ilu pasażerów się przemieszcza między przystankami.
W ramach rozstrzygniętego przetargu zakupione zostaną specjalne bramki liczące ilość wejść oraz wyjść oraz cały system oprogramowania.
Na starcie dostaniemy oprogramowanie i będzie do niego przyłączonych tak jakby trzysta, około trzystu pojazdów. Będą to pojazdy P K M-u Sosnowiec, które wyposażymy w dodatkowe urządzenia, jak również pojazdy z obszaru tyskiego, czyli zarówno autobusy P K M-u Tychy, jak i trolejbusy tyskich linii trolejbusowych, z których dane będziemy pozyskiwać przez system I T S w Tychach.
Dane dotyczące liczby pasażerów są istotne nie tylko z uwagi na lepsze dostosowanie rozkładów jazdy, ale również z punktu widzenia rozliczeń finansowych. Transport publiczny utrzymywany jest głównie ze składki, którą gminy co roku wpłacają na ten cel. Pozyskane dane będą mogły zostać wykorzystywane do bardziej precyzyjnego obliczenia jej dla poszczególnych gmin. Mieszkaniec Rudy Śląskiej postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i kontrolować ilość zanieczyszczeń w powietrzu. Sam stworzył czujniki badające jego jakość. Pierwszy kilka lat temu zainstalował u siebie. Następnie pojawiły się na prywatnych działkach u innych mieszkańców miasta w poszczególnych dzielnicach. Teraz będą kolejne. Aby zainstalować taki czujnik, wystarczy połączenie z siecią Wi-Fi oraz do prądu.
Ja tym tematem jakości powietrza już się interesuję jakiś czas w mieście i swój czujnik miałem zamontowany już w dwa tysiące osiemnastym roku. Natomiast w momencie, kiedy w mieście przestały działać czujniki w tym roku te miejskie, postanowiłem trochę tak jakby tą inicjatywą podzielić się z mieszkańcami.
A i w związku z tym no, powstał ten projekt Jaki Luft. Te czujniki to są czujniki niskobudżetowe, one kosztują około trzysta osiemdziesiąt złotych i my je tak jakby użyczamy, użyczamy mieszkańcom.
Warto przypomnieć, że w Rudzie Śląskiej jeszcze do niedawna działało kilkanaście czujników smogowych. Teoretycznie działają nadal, jednak nie zapisują pomiarów. Problemy pojawiły się w momencie niewywiązania się firmy podwykonawczej.
Do końca tygodnia powinniśmy uruchomić postępowanie na wymianę tych czujników na nowe, ale już z pełnym serwisem i wysyłaniem danych po prostu, tak że będziemy co roku odnawiać umowę na serwis i utrzymanie tego, tak żeby one działały praktycznie cały czas bez zbędnych przerw.
Z inicjatywy Łukasza Beka zamontowanych jest już sześć czujników w takich dzielnicach jak Bielszowice, Czarny Las, Halembie, Rudzie oraz Goduli. W przyszłym tygodniu kolejne trzy czujniki zostaną zamontowane w Kochłowicach. Jakość powietrza w poszczególnych dzielnicach można śledzić na specjalnej stronie jaki luft kropka p l.